Witam w kolejnych częściach Zagrajmy w Dead Space 2. A więc skończyliśmy zapis, skończyliśmy grę w tym oto miejscu. Okej, apteczkę mamy, to użyjemy sobie coś. Okej. Da się z tym coś zrobić? Da się. Okej, świetnie. Następna apteczka. Aha, już pamiętam. Teraz się musimy wrócić do tego miejsca, gdzie chciałem iść wcześniej, czyli tutaj. O, tego się nie spodziewałem. Świetnie. Jeszcze następny. Mam nadzieję, że to już wszyscy. Okej, okej. Z amunicją mieliśmy problem, no teraz już trochę sytuacja wygląda lepiej. Dobra. Aha, to jest to. I to, co mnie zaciekawiło w tej grze, to jest właśnie to, że w pierwszej części skakaliśmy po ścianach, tak? Prawy przycisk myszki i tam Alt czy Ctrl, jakoś tak to było. A tu jest inaczej. Tu się naciska sam Alt. O. I się lata. Fajna sprawa. Okej, a my mamy iść gdzie? O, tam coś leży. No podnieś to. Isaac. Okej. Jak się ląduje? Aha, tak samo. Okej, świetnie. Dobra. O. Cudownie. Po co ja to wziąłem? Zaraz to wyrzucimy. Tak. I węzeł mocy, czyli opłacało się jednak iść w drugą stronę. <clears throat> Dobra, mamy iść prawdopodobnie tam. Okej. Ale żeby to otworzyć, to pewnie trzeba coś zrobić. Okej. A tu coś jest? O, nie ma nic. Okej, dołem.
Świetnie. Dobra. Ale tu ciemno. Nie lubię ciemnych miejsc. <laughs> Okej, gdzie my mamy iść? Mamy iść tam. Tak ciemno, że nawet drogi nie widziałem. Okej. Jakoś nie chce mi się wierzyć, że tu nie ma żadnego potwora. Ale tu coś leży. Dobra. No właśnie mówiłem, że nie chce mi się wierzyć w to. Okej, to jest mi niepotrzebne. To mamy gdzie dać? Tam chyba była dziura. Tak. No i co jest? Okej. Okej. O, i węzeł. Świetnie. Mam takie wrażenie, że w tej drugiej części jest o wiele więcej tych węzłów niż w pierwszej. No to chyba z oczywistych spraw, bo mamy więcej rzeczy do udoskonalenia. Znaczy nie więcej, ale jest więcej węzłów potrzebnych. No i chyba stąd to się bierze. Dobra, zobaczymy tu. Coś mi tu miga. Dobra, mniejsza z tym. Okej. Tu chyba wszystko wziąłem. Tu nic nie ma. Jakieś potwory. Okej, chyba wszystkie. A jeszcze chyba nie. A nie, jednak. Okej. No tu nic nie ma. Jak zwykle Isaac daje się zrobić. W konia. Okej.
I'm afraid, Isaac. I don't want to die. But it's the only way out.
You're not Nicole. Nicole's dead. You're not really here.
Ciągle nas prześladuje ta Nicole. Nie wiem, czy to ma jakiś związek. Dobra, mniejsza z tym. Jest tu coś ciekawego? O, coś tam było, coś tu było. Okej, świetnie. Mamy iść tam, ale ja sobie pójdę, wiadomo, w inną stronę. Tego nie chcę. Okej, ale nic tu nie ma. Dobra.
Dana, Tiedemann soldiers have found me. They're tracking me in some sort of gunship.
You're almost here. Hurry!
No czemu nie strzelasz? Coś chyba jakiś kłopot z myszką miałem. Chwilowy. 26 amunicji, no nie jest najgorzej. Okej. Dobra, nic tu nie ma. Już mnie niepokoi ten dźwięk. Zapis, z którego skorzystam z miłą chęcią. Okej. Świetnie. No już mi się tu nie podoba. Pewnie zaraz się tu coś wydarzy. No tak jak myślałem. No i świetnie. Uuu. A tamten do nas wali czymś. Obawiam się, że tym sposobem zaraz mi się amunicja skończy. No Isaac, dlaczego nie biegniesz? Aha, on coś na nas rzucił. I wydaje mi się, że to mnie spowolniło.
Co jest z tą poczwarą? Okej, jak tam amunicja? 19. Jest całkiem źle. O Jezu. Okej. No i świetnie. Mam nadzieję, że to już wszyscy. Amunicja. O to chodzi. Dobra. Nic tu nie ma. 25 amunicji. No nie ma źle. Było gorzej, aczkolwiek. Nie podoba mi się to miejsce. No, trzeba zużyć apteczkę, ale to małą. Okej, ze dwie może. Świetnie. I mamy iść tam, tak. O, coś słyszę. Nie wiem, co to jest, ale coś mnie atakuje.
It's Tiedemann! He's found you! Into the church, hurry!
Nie wiem, co to. No, czwarty rozdział. No i świetnie. Mamy iść tam, tak. A jak pójdziemy w tą stronę, to co się stanie?
Dana, the Church of Unitology? Why here?
It's one of the few places on Titan Station that Tiedemann can't monitor.
O, amunicja.
Separation of church and state.
No, Dana, we shouldn't be in here.
O, coś tu.
This is the last place we want to be right now.
Isaac! My brother died trying to rescue you.
Okej.
This is important. This'll work. I'm in the safe room at the top of the church.
O, sklep.
Meet me there, okay?
Świetnie. Ile mamy węzłów? 2. Okej. Dobra. Odkryliśmy coś? Nic chyba. Nic. Węzeł, węzeł. No nic tu nie ma. Do sprzedania coś? Nic. 0. Okej. Dobra, zapiszemy grę.
No i idę dalej pozwiedzać sobie. W przeciwnym kierunku niż mi każą. O, tu już nie można iść. Tędy można. Oczywiście skorzystam. No, jakaś biblioteka. Okej, nic tu nie ma, tam coś leży. Daj. I węzeł mocy, świetnie. Okej, jeszcze coś? Nic, świetnie. Oj, oj, oj. Okej. No to idę sobie udoskonalić. Jeszcze raz.
Isaac, you see the symbols too.
Kombinezon.
It means Strauss. Yes, I see the symbols.
Okej.
We are a threat to them. I know it. We have to work together. Work together? Who's them? What, you mean Tiedemann? Strauss.
Świetnie.
Work with me, Strauss.
Okej. Teraz idziemy tam, gdzie nam każą. No jakieś potwory słyszę. Ale nic nie widzę. Ile trupów. O, coś tu leży? Leży. Amunicja, świetnie. Okej. O, coś tu jest. Coś tu jest. Dobra. Byle do przodu. Uuu, już mi się to nie podoba. No, jakaś poczwara. Okej. Byle amunicję wziąć. Świetnie. No już nic nie macie. Szkoda. No, jakieś potworki chyba. Ale ani ich nie widzę. Tu ich nie ma. Więc muszą być tutaj gdzieś. O ile się nie mylę. O jest, biegnie, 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 biegnie. Świetnie, apteczka. O to chodziło. Okej, apteczkę. No tego nie chcę.
Tego też nie chcę. Świetnie. Amunicja mi się kończy. Isaac, przeładuj. Cholero. Staza. Nie potrzebujemy. Kolejny. Okej, mam nadzieję, że to już jest koniec. Apteczka. Tego nie. Dobra, gdzie my mamy iść? Mamy iść tam, tak. A jak pójdę, to pójdę sobie tędy. No, ale tu ciemno, nic nie widać. No, jakieś potwory słyszę gdzieś. Uuu. Ciekawie się zapowiada. No okej, chyba wszystko. A jednak nie, coś mnie tu atakuje. No, trafić nie mogę. Świetnie, jeszcze mi się skończyła amunicja w magazynku. No, żeż ty. Niedobry. Okej. 21 amunicji. Dobra, stąd przyszłem. Mam iść gdzieś tu chyba, nie? No, do windy. Aha. A więc ruszamy. O, nie wiem, gdzie to wyjście będzie. Tu jest. Okej. Mamy iść pewnie tam. Tu nic nie ma. Tu nic nie ma.
Have you ever felt like you were meant to be part of something bigger?
Dobra.
Then maybe Unitology is for you.
No i mam iść gdzie? Tam. Aha.
Founded 200 years ago by our savior, Michael Altman.
Ale tu są drzwi zamknięte.
Unitologists believe that one day, all mankind will be united through the power of a sacred artifact known as the marker.
Dobra. Ja pójdę tu.
We call this process convergence. Imagine all
Okej. No i co jest? Dobra. Pewnie to mam gdzieś tu umieścić. I już. Świetnie. Chyba mi się komputer coś zwiesił. O i po mnie. Będzie po mnie. Będzie po mnie. A jeszcze nie, jeszcze żyję. Okej. Muszę to jakoś opanować. Dobra, jeden leży. Wszyscy leżą, świetnie. Okej. Coś ten system nie mógł mi tego przełknąć, bo jakieś piski szły. O, tylko jedna apteczka. Holender. Dobra. Trzeba będzie sobie poradzić jakoś bez. No trochę w złym momencie to zatrzymałem, ale może się uda. Okej, przeszłem.
Cold, Isaac. It hurts. Where are you going? You can't run from the pain forever. Soon you'll beg for a way to end it all.
Okej, jakoś to przeszłem. Zapis. Świetnie. Tego mi było potrzeba w tym momencie. Tak. Dobra, ludzie, przestańcie mi tu pisać, tak nie rozumiem za bardzo po angielsku. Coś tam czaję, ale nie za dużo. O, schemat. Świetnie. Nie wiem, co to za schemat, ale na pewno mnie usatysfakcjonuje, o ile to nie jest żadna broń. Typu broń pulsacyjna i takie tam, których nie używam. Nie będę używał. Okej, idziemy.
A co to? Ło, coś nas atakuje. Nicole ze strzykawką. O, chyba jakieś ma przywidzenia. Nasz Isaac. Okej. Nie było to zbyt miłe. Węzeł mocy, świetnie. Amunicja, nie, kredyty. No by się przydała jednak apteczka bardziej. Dobra. Jakoś to ogarnę. Mam iść tam, a jak pójdę tędy? O, coś tu leży chyba. Okej, to idziemy tędy. No tu nic nie ma. No i cholera, już mi się nie podoba ta mapa. No, że jakieś jęki, skrzeki i inne badziewia się tam wydzierają. Co nas pożreć zapewne, ale się nie damy. Bez walki się nie poddam. Okej, ale tego nie chcę. O, to chcę, a tego nie chcę. Nie chcę tego. A co tam jeszcze jest? Nic już nie ma. Dobra. Za chwilę pewnie będzie nas czekać walka o życie i śmierć z jedną apteczką. Nie wiem, jak to się skończy. Mam nadzieję, że dobrze. Że bez większych problemów, nie wiem. Stazę mamy 3. A jak to się używało? Jakim klawiszem? Chyba C. No C, dobra, okej. Idziemy. Idziemy na jednego. No te dźwięki są straszne, no. Boję się aż tam wyjść, no ale co zrobię? Będę twardy. Idziemy naprzód. O, i coś się spierdzieliło. Jak zwykle.
Dana, I'm locked out. There's something in the church. It broke the door.
Hang on, I'll try to override all the gates in the area.
Hurry. There's something out here, too.
No, normalne. A czemu się to nie otwiera? Okej, no i co? Nie widać żadnych potworów. Cholera. Nie wiem, co mam teraz zrobić.